Witam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain i nasi tutaj niezawodni pracownicy, którzy walczą z tymi tematami, czyli najpierw auto przyjeżdża do nich, oni tutaj przygotowują, wycinają okna, dachy i tak dalej, demontują ściany grodziowe, roznitowują, demontują kanapy. Tu jest bardzo ciekawa wersja, nowiutki samochód, brygadówka i teraz tu mamy zagwozdkę, moi kochani, słuchajcie. Przód do ściany grodziowej jest to wersja osobowa, ma podsufitki. Jak osobówka, za ścianą grodziową zaczyna się normalny blaszak. I teraz, jakie ramy zastosować do dachu, jak dalej z tą podsufitką wybrnąć, jak sobie z tym poradzić. Naprawdę przy takich tematach wychodzi wiele, wiele, wiele rzeczy, z którymi trzeba się zmierzyć, które trzeba zrobić, opanować, żeby finalnie wyszło bardzo dobrze, czyli jak zawsze. Więc rzeczy nietypowych, niepowtarzalnych jest naprawdę sporo. Będzie to bardzo ciekawy projekt, bo po montażu dachu ściana grodziowa wraca, kanapa wraca, czyli auto dalej będzie samochodem brygadowym. Mamy zrobić izolację, wygłuszenia, już tu zaczęliśmy, pełne filcowanie. Dach otwierany od przodu tradycyjnie. Mamy tu wersję long, dach z camproofa, więc projekt będzie naprawdę fajny, ciekawy i mega funkcjonalny. Słuchajcie, pięcioosobowy samochód z otwieranym dachem. Nie ingerujemy w ściany grodziowe, nic się tu nie zmienia i mamy fantastyczny samochód. A więc, moi kochani, żadne projekty nam nie straszne, dlatego jak zawsze Wam powtarzam, jeżeli do nas przyjeżdżamy, musicie sobie za przynajmniej te półtorej, 2,5 godzinki znaleźć tego czasu, żeby spędzić, porozmawiać. Ja Wam pokażę jeden, drugi projekt, jak to wygląda. Można podejść, sprawdzić, bo niekiedy ludzie mówią, ja wiem, czego chcę. Przyjeżdża, patrzy, wow, nie, tego nie chcę, to mi się bardziej podoba. No i zmienia się cała koncepcja. Dlatego to jest fajne, że mamy mnóstwo samochodów, które możecie podejrzeć, zobaczyć i wybrać swoją wymarzoną wersję. Tak, moi kochani, zapraszam do nas. Pozdrawiam serdecznie, Piotr Wiśniewski, firma Camper4mountain.